Jak pewnie widzicie, to ten karton nie zniknął, on dalej tam jest i ma się dobrze, nie? Także no. A koty stwierdziły, że sobie od razu udekorują ten karton i dały sobie takiego pompona tutaj, nie? A ten pingwin dalej stąd nie uciekł, on dalej, dalej patrzy na to, co tu się dzieje, także zapraszam do odcinka i chciałem wam tylko tyle powiedzieć na wstępie. No. Witam was serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym odcinku z Brawl Stars i jak pewnie widzicie, kolejnym zadymiarzem, którego wam będę dziś prezentować, jest Chester. Dokładnie tak, jest to Chester. Kupiłem dla niego, słuchajcie, taką skórkę, bo bardzo mega mi się ona podobała dla niego, więc stwierdziłem, że ją po prostu chcę i ją sobie właśnie kupiłem, także tak to właśnie wygląda. Także tak się właśnie prezentuje Chester, jeśli chodzi o jego skórkę. Może przejdźmy od razu do jego statystyk. Dobra, okej, no to tak, Chestera aktualnie mam na randze 8, słuchajcie.
Czyli już z botami nie gram, bo jest 113 pucharków z tego, co się <laughs> orientuję.
I słuchajcie, na 7. poziomie mocy go mam w tym momencie. Brakuje mi 60 golda, żeby dać mu jakiś tam gadżet. Ogólnie, jeśli chodzi o Chestera, jest on dość sympatycznym w sumie zadymiarzem, no ale nie ma co też za dużo gadać, przejdźmy do jego statystyk. W ogóle te skaczące koło niego uśmiechające się kuleczki są przesympatyczne ogólnie.
W ogóle ta skórka jest super, mega mi się podoba. Fajna jest. Podoba mi się.
Bardzo ładna skórka. <laughs> Przejdźmy do jego statystyk, słuchajcie, więc zaczynamy. Punkty życia, on jest na 7. poziomie mocy i ma w tym momencie 5920 punktów życia. Szybkość ruchu szybka, atak czapka i dzwonki. Chester wystrzeliwuje z czapki dzwonki na obszarze o kształcie stożka. Najpierw jeden, potem dwa, a na koniec trzy. Więc w sumie całkiem spoko opcja. Obrażenia 3 razy po 1024. To jest naprawdę całkiem sporo. Zasięg daleki, szybkość przeładowywania normalna. Cechy ma takie. Ten zadymiarz zaczyna z losowym superatakiem, który zmienia się po każdym użyciu. No i to jest takie w sumie...
No hardkorowe w sumie, no powiem wam.
Szczerze to jest moc, no bo ogólnie ma bardzo dużo tych ataków, z tego co widać. <laughs> Więc zacznijmy od pierwszego ataku, a jest to wybuchowe cukierki. Chester rzuca wybuchające cukierki, które niszczą otoczenie, odrzucając i rażąc wrogów. Obrażenia 3008, zasięg normalny. Kolejny super atak to łami szczęka. Chester strzela dużym, twardym cukierkiem, który ogłusza trafionych wrogów. Obrażenia 320, to jest naprawdę w porządku, bo możemy fajnie sobie tam... Oho, zaczyna się.
problem. <laughs> Możemy ogłuszyć sobie przeciwnika i możemy mu zadać fajne obrażenia.
Salmiaki.
Salmiaki. Chester rozpyla na obszarze o kształcie stożka słony proszek,
Salmiaki.
który otruwa wrogów, zadając im obrażenia w czasie. 464 obrażenia. Spoko opcja. Super atak strzelające cukierki. Chester rozpyla na ziemi strzelające cukierki, które rażą z czasem stojących na nich wrogów. 256 obrażeń. No i kolejnym superatakiem jego jest silna mięta. Chester je odświeżającą miętówkę, która leczy go z czasem. Wylecz 3840 obrażeń. Naprawdę, jeśli chodzi o Chestera i te jego superataki, to jest coś naprawdę konkretnego, powiem wam szczerze. Naprawdę jest mega fajnym zadymiarzem. Ja bardzo ostatnio sobie nim pograłem i stwierdziłem, że naprawdę jest mega fajny. Także no nie ma co też za dużo gadać, przechodzimy do dwa razy solo, dwa razy duo oraz do co ja miałem mówić? A, do jakiegoś innego tam trybu. Chciałem wam tylko powiedzieć, że mamy ogólnie Discorda takiego Brawl Starsowego, coś w tym stylu. Serdecznie was do niego zapraszam. Link macie w opisie, więc jak coś, to możecie się od razu zalogować tam do nas, do Brawl Stars. Ja tam od czasu do czasu bywam, że tak powiem, ale wszyscy jesteśmy łącznie na tej grupie Brawl Stars i tam wszyscy ze sobą piszą i tym podobne, więc serdecznie was zapraszam do grupy Brawl Stars na Discordzie. Dobra, dwa razy solo, dwa razy duo oraz jakiś tam inny tryb. Zaczynamy od dwa razy solo, zobaczymy, jak w ogóle na tym telefonie pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze, no bo jak nie, no to będę musiał się przerzucić na komputer, czego w sumie nie chcę. <laughs> No ale dobra, lecimy. Oho, coś mi się wydaje, że będę musiał na kompa przerzucić się. A jak? Dobra, zaraz, zaraz to zrobię. Na razie klocuszki sobie tutaj ogarniam. <laughs> Że tutaj na razie nikogo takiego nie ma takiego gościa jakiegoś. No ale dobra. Mamy już 5 power cube'ów, to jest całkiem sporo. O! Dostał. No nie dostał. No, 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 no. Dobra, sobie wejdę tutaj. O, pan T.
O, cudownie. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Nie, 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 dawaj, szybko, szybko, szybko. Jest! <laughs> I jeszcze od razu się wyleczymy. Więc spoko. O, Bibi. Nie ma Bibi. Dobra, sprawdzimy, co tu jest. Oho, Bella. Belle? Belle. Ciach. Belle nie ma. I mamy ostatniego gościa i ciekawi mnie, o nie, najgorzej. Ale dobra, zrobimy tak. Nie trafiłem go! Najgorzej na świecie! <laughs> Najgorzej na świecie, słuchajcie. Dobra, czekajcie. Dostał. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. No nie dostał. Jest! Haha! No, wiadomo. <laughs> Wiadomo. <clears throat> No, także tak to się właśnie prezentuje, słuchajcie. Tak to się właśnie prezentuje. Dobra, mamy star dropa. Rzadki oczywiście. No i tutaj jest taka sytuacja, słuchajcie, bo ja już mam tu w tym momencie no trochę tych dropów, star dropów, nie? No ale ja czekam cały czas, będę je zbierał, żebym mógł z wami otworzyć je w jakimś odcinku łącznie. Zobaczymy, ile tych star dropów w ogóle będę miał. Wydaje mi się, że będzie ich chyba sporo, więc myślę, że odcinek będzie taki całkiem ciekawy. Lecimy dalej w takim razie Chesterem. Kolejne solo dwa razy. Znowu jakiś problem na telefonie widzę. Oj, masakra z tym jest. Ale przeczytałem, że niestety mój telefon nie jest chyba kompatybilny, żeby robić projekcje na komputerze niestety, więc no tak to wygląda, a nie inaczej. Szkoda, szkoda, ale może kiedyś sobie kupię lepszy telefon. <laughs> No dawaj, rzuć w to. Dziękuję ci bardzo. Dziękuję ci bardzo, panie kolego. O, tam są jeszcze Power Cube'y. Ja sobie je wezmę. Sobie je wezmę z przyjemnością. Rzucaj tutaj. Nie? To nie. Ciach. Uuu, Angelo go zabił. O, Sandy. Nie, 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 panie kolego, ja się nie bawię w takie rzeczy. Ja się nie bawię w takie rzeczy. Oho, czyżby Angelo? Angelo, no. Jest Angelo. Schowam się tutaj. To jest. O, dostałem. O, mogę się uleczyć. Dobra, to ja biegnę do niego. Easy.
Ło, prawie by dostał. Jest. <laughs> GG. <laughs> Fajny jest, fajny jest. Trzeba nim faktycznie sobie troszeczkę pograć, ale jest naprawdę sympatycznym zadymiarzem. Dobra, słuchajcie, dwie wygrane na dwie wygrane. W tym momencie zobaczymy, jak pójdzie nam w parze Chesterem. Zobaczymy, jak nam pójdzie właśnie w parze. Mam nadzieję, że dobrze. Zobaczymy, z kim jeszcze gramy. Z Kitem. No dobra, Kit, spoko opcja. Dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Trzeba tutaj zdobyć jak najwięcej tych power cube'ów. Ty atakuj tego. O. A ja sobie zaatakuję tego. Bardzo dobrze. Okej. Tam jest Funk. Jest. Dobra. No, tu jest Funk. Git. Wow. Rzucam! Ta jest! Dobrze. Gitara. O matko. Kit na 7 cubach? No to powiem wam szczerze, że to już jest potęga, nie? Dawaj te cuby tutaj. Dobrze. Już po nim. Jest. <laughs> Haha! No dobrze, dobrze, dobrze. Nie powiem, że nie. Naprawdę, jeśli chodzi o Kit, Chester, to naprawdę jest spoko team. Tak, jasne, nie ma problemu. Zagram z tobą, Kicie, jeszcze raz. Bo bardzo fajnie się gra ogólnie. No mówię, jeśli chodzi o Kita i Power Cube, to jest tutaj no potęga. <laughs> Nie ma co ukrywać. Pewnie ma jeszcze ten tom. Matko, zapomniałem, jak to się nazywało. To takie żółte, nie gadżet, tylko... O matko, dajcie znać w komentarzu, bo zabrakło mi słowa, zapomniałem po prostu, nie? O. Dobra. Dobra, trzeba uniki porobić troszeczkę. To jest przypał trochę. O, dobra, jest. Jest, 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 jest. I jeszcze stuna. Stuna mu trzeba dać. Dawaj go, dawaj go tam. Dobrze. Super. Nie trafiłem! <laughs> Nie trafiłem, ale przypał. Ale przypał. No dobra, nic się nie stało. O. On ma 6. Ej, to by było spoko, gdybyśmy go złapali. Chodź go. Dawaj go. Idziemy po niego. Skacz tam. Nie! <laughs> Dobra. Ło, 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 nie, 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 nie. Ło, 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 ło. Myślałem, że przegram to. Ale nie przegrałem. O, tu jest śmieszna sytuacja taka. Do widzenia. Zrobimy w ten sposób. O kurde. No uciekł, no. <laughs> No uciekł.
No nie, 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 panie kolego. Nie! Aj, aj, aj! <laughs> No niestety, myślałem, że go trafię, ale go nie trafiłem, także no niestety. Przepraszam, panie Kicie, ale no niestety muszę opuścić pana. Ale wydaje mi się, że spoko. No niestety, ale kurczę, nie spodziewałem się. Zapomniałem, że tam jest gain w ogóle. O, czekajcie, bo jest tutaj poziom, nową odznakę mam. Więc spoko. Nowa odznaka jest. Dobra, sprawdźmy, jak on się spisze. Nie, może napad. Zobaczymy, jak napad pójdzie Chesterem. Wydaje mi się, że chyba będzie spoko. Chyba. <laughs> Zobaczymy. Albo knockout. Ej, knockout też trzeba sprawdzić. Tak, napad i knockout. W ogóle tryby gry, które bardzo lubię swoją drogą, no to napad bardzo lubię. Nie wiem, dlaczego spodobał mi się napad. Zbiory klejnotów też są spoko. Oho, znowu laguje. O, dobra. Tam dostał. O, nie dostał. O. Jest, przeżyłem. Czekajcie, kurczę, no czemu mi to tak laguje, no? Najgorzej. Jest. Byron. Chodź tu. O nie, ty panie kolego. O kurde, dobra.
Work makes the dream work.
Aaaa! Mogę go zestunować? Kurde, no nie trafiłem znowu. <laughs> Nie wierzę. Ale ma farta, no. O, ale tam wjechał. Uuu. Uciekaj, Chester. Mhm. Ło, grom tutaj ostro leci. Dobra, idę ten safe atakować też. Ej, nie, no czemu tutaj, Brock, przyszedłeś? Ej, <laughs> wracaj tam! No dobra, trochę poatakujemy tutaj. Ale chyba to przegramy. Bo oni tam chyba nie mogą... Czemu wy tu przyszliście? Albo no nie, dobra, w sumie spoko. Gdzie jest Grom? Grom, nie! No nie, no dlaczego? Jest? <laughs> Nie no, remis? Remis. <laughs> Ale akcja, dobra, no trudno. Ale dobrze, że remis, słuchajcie, bardzo dobrze, że remis.
Synergy is the key to victory.
<laughs> Ale fart.
I've heard that somewhere.
Nie no, nigdy w życiu bym się nie spodziewał, że w napadzie, Boże, w napadzie będę miał remis w ogóle, nie? Niesamowite.
<laughs> Ja pierniczę. O, tutaj chyba widzę, że że to słabsi przeciwnicy są chyba. Ale gramy napad w tym momencie, nie? Zobaczymy, jak tam napad. O! Dobra, dostał. Dostał. Nita.
Hashtag oh my god, hashtag pain.
Wow, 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 wow. Czekajcie, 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 czekajcie. Piu. Dobra, jest. Jest git. <laughs> Jednego pokonaliśmy chociaż w nokaucie.
Thank you all for making me look good. Love that.
Nie. Tak jest. O, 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 o. O, sam zostałem. Super.
Pleasure or pain? Spoiler alert. Best clown in town.
Zostanę sobie tutaj w ogóle. Nie głupie. A jak nie... O nie, Nita.
So much anger.
A, bo oni dwóch jest, dobra. Ej, spoko. Spoko. Sobie naładuję ulta. Zobaczymy, jakiego w ogóle będę miał ulta.
You are worse than candy.
Nie! Jest! <laughs>
Another satisfied customer.
Nie, Poko! Nie, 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 uciekaj! Jest, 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 jest!
Don't look.
A!
I might be a joker, but I'm nobody's fool.
Niesamowite! Ja, <laughs> najgorzej!
I don't stop.
Kurde, no.
You made a big mistake!
Co? Zginęliście ogólnie, nie miejcie do mnie pretensji, to wy jesteście słabi. <laughs> Dobra, Nita. Do widzenia. Okej, wygraliśmy to. <laughs> Nie no, źle to zrobiłem tam, ale jestem gwiazdą gry, więc spoko. I tak to się właśnie prezentuje, słuchajcie widzowie. No tak się prezentuje Chester. Jest on naprawdę mega sympatycznym zadymiarzem, bardzo fajnie mi się nim gra. W ogóle, o, przepraszam najmocniej. W ogóle zastanawiają mnie te gadżety. O, właśnie, Gwiezdna Moc to się nazywa dokładnie. I ja chyba bym wziął dla niego coś takiego jak rzut okiem, wydaje mi się. Albo słuchajcie, dzwonkomania, bo to też jest mega OP, nie? Także rzucamy już czteroma, także no to może być fajne. To może być fajne, to ulti będzie takim jakby dodatkiem, a z gadżetów w zasadzie to się zastanawiałem, czy bym wziął...
To słodkie, słodkie fasolki wydają się spoko. <laughs> Także, no taki totalny random postać w sumie, nie? Troszeczkę jak, nie wiem, czy graliście kiedyś w coś takiego jak Tekken. To taka bijatyka była. I w Tekkenie była postać Mokujin i Mokujin był każdą postacią w sumie. I to było też takie troszeczkę bekowe, bo trzeba było się nauczyć grać. W ogóle on jest podobny troszeczkę do Mokujina z tą skórką, więc no spoko, spoko opcja. Trzeba było się w ogóle nauczyć grać wszystkimi postaciami w Tekkenie, żeby grać Mokujinem, bo Mokujin był wszystkimi postaciami po prostu, był taki drewno. <laughs> Także tak to właśnie się prezentowało. Także dziękuję wam bardzo, drodzy widzowie, za dzisiejszy odcinek i widzimy się już jutro z odcinka z oceny kont. Pamiętajcie, zostawiajcie komentarz pod tym filmikiem tutaj ze swoim klubem, nickiem oraz pucharkami. Łapka w górę pod tamtym filmikiem oraz subskrypcja, bo oceniam swoich widzów, słuchajcie. I przypominam znów o konkursie, już w następny, nie w ten poniedziałek, który będzie, tylko w jeszcze następny jest rozstrzygnięcie konkursu i do wygrania jest karnet zadymiarski plus. Także dziękuję wam bardzo za zaangażowanie się w mój kanał i widzimy się już jutro, tak jak wcześniej wspomniałem, z oceny kont. Także trzymajcie się, cześć! A, ręka, no tak, zapomniałem. <laughs>